Pod żadnym pozorem nie możesz wylać oleju do zlewu. Pokażę Ci, dlaczego ten sposób utylizacji jest taki zły, a także to, co tak naprawdę powinno się robić ze zużytym olejem. Problem polega na tym, że zużyty tłuszcz wkrótce zaczyna tężeć i zmieniać konsystencję. Gdy osiądzie w rurach, może zacząć tworzyć czop, który, regularnie powiększany kolejnymi dostawami zużytego oleju, w końcu zapcha cały odpływ. Warto też zaznaczyć, że olej zawiera również resztki jedzenia. W takich sytuacjach może nie wystarczyć już zwykła chemia ze sklepu i potrzebna będzie pomoc specjalisty. Co więc należy zrobić? Najpierw weź kawałek folii aluminiowej i oderwij mały fragment. Umieść go w zlewie, formując wokół odpływu. Tworzy to ochronną barierę. Teraz możesz bezpiecznie wlać resztki oleju do folii, gdzie zostaną one zatrzymane. Po zakończeniu ostrożnie zawiń folię z olejem i wyrzuć ją do kosza na śmieci. Dzięki temu unikniesz uszkodzenia rur i pomożesz utrzymać kuchnię czystą i bezpieczną. Dlatego jeśli masz w zwyczaju wylewać zużyty do smażenia olej spożywczy do zlewu, to koniecznie to zmień, zanim przydarzy ci się domowa katastrofa.